Problemy z kolonizacją Wenus. Gdy spojrzymy na planety w naszym Układzie Słonecznym, które moglibyśmy kolonizować, na których to życie mogłoby być kontynuowane, no może źle to zabrzmiało, ale moglibyśmy jakąś inną planetę po prostu skolonizować i tam sobie żyć, to najczęściej myślimy o Marsie. Pomimo tego, że Mars no, posiada szereg cech, które no, troszkę mogą stanowić ku temu przeszkodę. Głównie tutaj mówię oczywiście o grawitacji, o grawitacji, która jest zdecydowanie niższa niż ta nasza ziemska, co niestety może przełożyć się na bardzo liczne problemy, w tym na przykład na problemy z rozmnażaniem się. No ale to chyba myśl przyszłości, tylko że po prostu gdy chcę powiedzieć o tym Marsie i o tych problemach, które na nim występują, to niektórzy powiedzą, że mamy jeszcze jedną bardzo ciekawą planetę, na której warunki są no, ciężkie, ale niektóre cechy tej planety po prostu są bardzo korzystne. I tutaj głównie oczywiście mówimy o na przykład grawitacji i mówimy oczywiście o Wenus, ponieważ gdy spojrzymy na Wenus, na planetę, która jest nazywana bliźniaczką Ziemi, planetą siostrzaną Ziemi, to jest to planeta, w przypadku której na przykład ta grawitacja to jest około dziewięć dziesiątych tego, co mamy na Ziemi, czyli już bardzo, bardzo spoko. Jest to planeta, która kiedyś najprawdopodobniej była podobna do Ziemi, najprawdopodobniej występowała tam woda i wiele osób właśnie w Wenus upatruje planety, którą możemy skolonizować. Niestety są problemy. No, cały ten materiał będzie właśnie o tych problemach, jakie występują na Wenus. Może zacznijmy od tego, co jest największym problemem, czyli od atmosfery. Niestety dla nas atmosfera Wenus jest bardzo niekorzystna dla nas i tu nie chodzi tylko o jej skład. Skład to coś pomijalnego, na Marsie ten skład atmosfery też jest nie taki jak trzeba. I o ile na Marsie to ciśnienie atmosferyczne no jest zdecydowanie niższe niż u nas, no nieporównywalnie, wielokrotnie, o tyle na Wenus po pierwsze to ciśnienie atmosferyczne tuż przy powierzchni jest około dziewięćdziesięciodwukrotnie wyższe niż ciśnienie ziemskie. No, to już jest duży problem, prawda? To już jest problem, który no, może stanowić gigantyczną barierę. I tu nie mówię o składzie, o składzie naszego dzisiejszego bohatera. I ten skład atmosfery jest zupełnie inny niż byśmy chcieli, ale to dziewięćdziesięciodwukrotnie wyższe ciśnienie no niestety jest czymś dla nas nie do przeżycia. To jest poziom ciśnienia, jaki mamy na głębokości około jednego kilometra Oczywiście chodzi mi tutaj w morzach i oceanach. A doskonale wiemy, no, jakie to ciśnienie jest, gdy na przykład zanurkujemy na te kilka metrów. Tutaj mówimy o czymś, co jest dziewięćdziesięciodwukrotnie wyższe niż u nas. To jest gigantyczna bariera. Chociaż oczywiście wraz z wysokością to ciśnienie spada i na pewnej wysokości to ciśnienie jest, można powiedzieć, już takie dla nas optymalne. Na pewnej wysokości już to ciśnienie jest takie, jakie jesteśmy w stanie znieść. Tylko że ciśnienie to nie jedyna przeszkoda, jeśli chodzi o kolonizację Wenus. Drugą przeszkodą, bardzo taką trudną do przeskoczenia, jest temperatura. Niestety skład atmosfery Wenus, to, że kiedyś najprawdopodobniej doszło do takiego gwałtownego, katastrofalnego ocieplenia tego klimatu, tak to nazwijmy, i jeszcze raz powtórzę, skład tej atmosfery, ciśnienie, jakie tam występuje, to wszystko powoduje, że ta temperatura na powierzchni sięga, że ta temperatura, to wszystko powoduje, że ta temperatura tuż przy powierzchni wynosi około czterystu sześćdziesięciu stopni Celsjusza. I ona jest taka, niezależnie czy jest to dzień, czy to jest noc, czy jest to strona oświetlona, czy nieoświetlona przez słońce. Tutaj są oczywiście wahania tej temperatury, tylko że przy powierzchni mamy uśredniając czterysta sześćdziesiąt stopni. Do czterystu sześćdziesięciu stopni. Czyli po pierwsze ciśnienie dziewięćdziesięciodwukrotnie wyższe niż na Ziemi, plus temperatura też wielokrotnie wyższa niż na Ziemi. I te dwa parametry pokazują nam, że kolonizacja Marsa, pomimo tego, że będą problemy na przykład występujące z powodu tej grawitacji, to, to założenie bazy na Marsie będzie zdecydowanie łatwiejsze. Te rozwiązania, jakie musimy tam zastosować, muszą być prostsze, tak to ujmijmy, nie tak zaawansowane jak w przypadku na przykład założenia bazy na powierzchni Wenus. Chociaż tu niektórzy powiedzą, myślimy o Wenus, ale wcale nie myślimy o zakładaniu bazy na jej powierzchni. No, w kilku książkach, z tego co pamiętam, były miasta, które znajdowały się w atmosferze, które po prostu znajdowały się na odpowiedniej wysokości, żeby to ciśnienie atmosferyczne, na przykład na Wenus, było dla nas optymalne, no i ta temperatura też by była optymalna. I w mojej opinii ciśnienie atmosferyczne i temperatura to są dwa najpoważniejsze problemy, jeśli chodzi oczywiście o kolonizację Wenus, gdy myślimy o zakładaniu baz na jej powierzchni. Ponieważ w przypadku na przykład y, takich latających miast, już to tak określmy, tutaj ten problem może być zniwelowany.
Niższe ciśnienie atmosferyczne, niższa temperatura i wtedy byłoby to jak najbardziej możliwe i wtedy ten skład atmosfery już by nam nie przeszkadzał. Ani temperatura, ani ciśnienie, no a skład to oczywiście odpowiednia maska i myślę, że nic by się nie stało. Tylko że to nie koniec problemów, ponieważ niestety Wenus nie posiada takiej magnetosfery jak nasza Ziemia i on, podobnie jak Mars, nie jest chroniony przez, przed wiatrem słonecznym, przed promieniowaniem kosmicznym i to jest coś, co dla nas, mieszkańców Ziemi, którzy jesteśmy chronieni przez naszą atmosferę, jest czymś no takim, no co to za problem? No ale my mówimy, co to za problem, ponieważ jesteśmy chronieni przed tego typu zagrożeniami, a nawet my jesteśmy w stanie zauważyć, na przykład poprzez to, że występują zorze słoneczne, chociaż niektórzy mieszkają w takich miejscach, że i w pierwszy, i w drugi dzień były chmury i człowiek czekał i się łudził, a tu nie zobaczył, no ale to pominijmy. Po prostu my jesteśmy przed tym promieniowaniem chronieni. Niestety, na Wenus i na Marsie to jest gigantyczny problem. I tak, na Marsie zakopiemy tą bazę, osłonimy się panelami, napełnimy je na przykład wodą i to będzie nas chronić. Tylko że to jest problem, który cały czas występuje i do końca nie wiemy, czy będziemy w stanie się przed nim zabezpieczyć, czy to będzie skuteczne i jak będziemy ograniczani przed ekspozycją na tego typu zagrożenia, takie jak na przykład promieniowanie kosmiczne, wiatr słoneczny. Na Wenus, gdybyśmy nawet pokonali te przeszkody i zbudowali tą bazę w powietrzu, może tak to nazwać, w atmosferze, to to promieniowanie kosmiczne nadal stanowi realne zagrożenie. Nadal musielibyśmy się ekranować, nadal musielibyśmy się przed tym zagrożeniem chronić. To jest bardzo ważna sprawa i żeby nam ona nie umknęła. To jest bardzo ważny element. Osłona przed tego typu promieniowaniem jest niesamowicie ważna. Tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że my nie mówimy o wycieczkach na Wenus, tylko o kolonizacji. Tak samo jest w przypadku Marsa. I problemy, które umykają, gdy na przykład mówimy o naszych astronautach, astronautkach, którzy są w przestrzeni kosmicznej, na przykład na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. No i oni żyją w tym niższym ciążeniu, niższy poziom grawitacji, są chociaż chronieni, to jednak wystawieni troszkę na to promieniowanie kosmiczne, ale tu mówimy o dniach, tygodniach, miesiącach, a nie o życiu i rozmnażaniu się w tych warunkach. Czyli tych problemów jest kilka. Temperatura, ciśnienie atmosferyczne, Promieniowanie kosmiczne, skład atmosfery, chociaż na Marsie też ten problem występuje, i o wiele, wiele innych problemów. To, jak porusza się ta planeta, ile trwa obrót, to, że dotarcie do Wenus, chociaż może się wydawać łatwiejsze niż dotarcie do Marsa, wcale takie nie jest. Jest to proces bardziej skomplikowany, materiałochłonny, czasochłonny, jest drożej, jest po prostu trudniej. I właśnie dlatego przy naszym stanie wiedzy, technologii, to Mars jest łatwiejszy. Tam też są problemy, ale są one niższe. Są takie, które jesteśmy w stanie pokonać. Zbyt niska grawitacja, tu będziemy próbować coś z tym zrobić, jeśli jesteśmy do tego zdolni. Czy nasze ciała są w stanie, no na przykład doprowadzić do powstania kolejnego pokolenia i kolejnego bez drastycznych zmian i problemów przy tak niskiej grawitacji. Czy my będziemy w stanie tam funkcjonować? I tu to się odnosi tylko do grawitacji, ponieważ te inne przeszkody, jak niskie ciśnienie, takie jak na Marsie, brak magnetosfery, jak na Marsie, skrajne temperatury, no ale nie tak skrajne jak w przypadku Wenus, to są rzeczy, które jesteśmy już na dzisiaj w stanie pokonać, jesteśmy w stanie sobie z nimi poradzić. To nie jest tak, że to są rzeczy, których nie jesteśmy w stanie mm, zrobić. Zbudowanie bazy, na przykład przykrytej dwu-, trzymetrową warstwą tej marsjańskiej gleby, już to tak określę, wychodzenie na zewnątrz w odpowiednich skaf- wychodzenie na zewnątrz w odpowiednich skafandrach i jest to o wiele łatwiejsze na Marsie niż niestety na Wenus, gdzie to ciśnienie jest skrajnie wysokie, do tego mamy skrajnie wysoką temperaturę. To są problemy, które w łatwiejszy sposób jesteśmy pokonać. Na Wenus są problemy troszkę inne, chociaż zbliżone, tylko że w drugą stronę często. I tam jak na razie mielibyśmy gigantyczne problemy. Nie oznacza to wcale, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić w przyszłości. No i jeśli podoba się na przykład Wam taka możliwość życia w miastach, które wiszą kilkaset kilometrów nad powierzchnią Wenus, które są w specjalny sposób ekranowane przed promieniowaniem kosmicznym, gdzie to przyciąganie, nie wiem czy kilkaset kilometrów, może kilkadziesiąt kilometrów, gdzie ta grawitacja jest jeszcze nam bardziej odpowiadająca, gdzie ta temperatura jest bardziej odpowiadająca, czy to nie jest coś, co Wam się podoba. Jak dla mnie, oczywiście Księżyc, Mars, ale musimy też patrzeć na przykład na Wenus i na przykład na planetoidy. Pomimo tych wszystkich problemów, które tam występują. No, Myślę, że kolonizacja naszego Układu Słonecznego to coś, co bardzo by się przysłużyło przedłużeniu naszego gatunku. I to jest bardzo ważna sprawa, więc nie patrzmy na te problemy, na te wyzwania jako na coś, czego się nie da przezwyciężyć, tylko zastanówmy się, jak to zrobić. Na dzisiaj dziękuję i zapraszam ponownie.